Ladies and gentlemen, welcome to the new odcinek of this podcast called Good Temat.
Good team! <laughs> Moi drodzy, witamy Was bardzo serdecznie na kanale Izunka i JM, a to jest podcast Dobry Temat.
Tak jest, mordeczki. Dzisiaj będziemy gadali generalnie na temat świąteczny.
Tak to się robi.
Mamy kilka konceptów na dzisiejszy podcast. Ja bym chciał na przykład pogadać o aspekcie tego. Chciałbym wspomnieć o na przykład jakichś takich świętach, które najbardziej pamiętamy jako osoby. Chciałbym porozmawiać również na temat, co najbardziej cenimy w okresie świątecznym, a Izunka chciałaby pogadać na temat różnic kulturalnych pomiędzy Danią a Polską, moi drodzy.
I czemu wypowiadasz to takim tonem głosu, jakbyś sobie takie, no wiecie, ale sobie wymyśliła, ha, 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 beka.
Nie, no to nie jest tak, ale moi drodzy, bardzo serdecznie was zachęcam, żebyście dali łapkę do góry, żebyście napisali nam komentarz, co wy sądzicie, jak wy świętujecie święta, co wy najbardziej cenicie.
Myślę, że to jest... Ej.
Wiadomo, bo w świętach najważniejsze jest to, co my czujemy i nasze uczucia. No i nie zapomnijcie obczaić naszego Instagrama Team Izuna numer 1. Słowo klucz w dzisiejszym podcaście jest ho, ho, ho. A czy nie, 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 ho, ho, ho.
<laughs> Nie! <laughs> Więc tak, ja generalnie bym chciała zacząć i od razu Cię skrytykować na dzień dobry. Moi drodzy, ja się z tym nie zgodzę, co Marcin mówi, że to jest takie, wiecie, o różnic kulturowych i tak dalej. Z mojej perspektywy jest to bardzo ważne, ze względu na to, że kiedyś, kiedy będę miała dzieci, będę musiała ich nauczyć i polskiej, i duńskiej tradycji. I uważam, że te tradycje są dosyć ze sobą bardzo różne. I my świętujemy święta bardziej na zasadzie takiej religijnej, a Duńczycy świętują święta bardziej na zasadzie rodzinnej.
Też no, w religii też trochę, no.
No religijnej też, ale bardziej oni spędzają tak to troszeczkę inaczej niż my i mi na przykład osobiście trochę by tego brakowało w moich świętach takiej tradycyjnej, takich tradycyjnych, które robimy.
No. Dobra, to od czego chcesz zacząć?
Myślę, że zaczniemy od Twojego pytania, jakie święta Bożego Narodzenia najbardziej pamiętam.
No, to zaczynaj.
To jest pytanie do Ciebie.
Ja. Dobra, ja zrobię tak lekki przedział, że będzie epoka przed tobą i po tobie.
No.
Albo w trakcie ciebie. Więc przed...
W trakcie. <laughs>
No dobra, w trakcie będąc w związku z tobą. Więc motyw jest taki, że jeden z takich świąt, które...
Czekaj, zaczynamy przed czy po?
Najpierw zaczynamy od faktu przed tobą.
Przed, okej.
Jeden z takich świąt, które pamiętam, to było... Nie pamiętam, który to był rok akurat, bo to nie było dla mnie jakieś mega istotne. Ja chyba byłem w pierwszej gimnazjum albo w drugiej. Gdzieś w tych granicach. I pamiętam, że trochę głupio zabrzmi, ale były to związane z faktu prezentów, nie? Że tak, no, gdzie na przykład to bardzo pamiętam, bo motyw był taki, że dostałem Bionicla i dostałem grę.
Oczywiście, że tak. Dzieci są zawsze największymi materialistami.
Dostałem grę Assassin's Creed 2. Jak ją dostałem w Wigilię, to grałem w nią do 3 rano, bo mi się tak spodobało. I na przykład to są takie święta, które bardzo pamiętam. Pamiętam jeszcze też bardzo W tych świętach, że było dużo śniegu i moi znajomi nie chcieli nigdzie wychodzić, bo było tak zimno, że wszyscy po prostu stwierdziliśmy, dobra, siedzimy wszyscy w domu, gramy sobie w jakieś gierki, czy tam coś, albo jakiegoś CS-a pogramy, czy coś.
Spotkamy się, jak stopnieje śnieg.
Nie, spotkamy się na że jutro w dzień, nie? To jeszcze byliśmy w takim wieku, że po nocach się też nie łaziło, nie szukało się wymysłów. No i wiadomo, święta jak święta, jak to Kevina się obejrzało. A w tym Sylwestrze właśnie nie obejrzałem, w Sylwestrze, Boże.
Święto.
W tych świętach właśnie nie obejrzałem Kevina, bo grałem Assassin's Creed 2. To była piękna gra.
Szaleństwo.
Spodobała mi się generalnie postać Ezio Auditore Firenze, jego ten taki... On był zajebistym asasynem według mnie. Generalnie historia też bardzo fajna była, bardzo wciągnęło mnie to. I w sumie przez to też zaczęła się moja taka jakby zajawka tą serią nawet, nie?
Dobrze.
Bo to już później trochę umarła. Ale... No i drugi etap to jest taki święta z tobą. Na przykład pamiętam pierwsze, dla mnie były wyjątkowe święta, które mogliśmy spędzić razem. Tak już, że byłaś najpierw u mnie i później jechaliśmy do twoich rodziców.
Tak już oficjalnie, nie że osobno na Wigilii.
No tak, no bo na początku pierwsze święta to byliśmy tak, że się nawet Wigilię nie widzieliśmy.
No nie, bo ja spędzałam święta u siebie, a Marcin spędza święta u siebie.
Nie, i do babci jechałaś później, a ja na przykład jeszcze w tej prawo jazdy nie miałem.
No tak.
Ja dopiero robiłem.
Ale generalnie no jeszcze wtedy nie byliśmy na takim etapie, bo co my zaczęliśmy chodzić w październiku, a tak w grudniu, żeby na Wigilię przyprowadzać, to jeszcze tak nie ten, nie? Ale już pamiętam, że za rok już byliśmy.
Byłoby dziwnie. Tak. Gdzie ja je pojechałem, już prawo jazdy też miałem, to też inaczej było. Ale no nie oszukujmy się, to były właśnie pierwsze święta, gdzie już mogłem z tobą i pamiętam też, że to, no, i to było tak fajnie. Wiadomo, że później musiałem cię odwieźć i w ogóle, bo jeszcze spać u mnie nie mogłaś. No ale takie były czasy, no i to miło wspominam, bo czułem się takie, że o, rodzina moja bliska jest przy mnie, jesteś ty. Pamiętam jeszcze też, że jeden z takich prezentów, które tak najbardziej pamiętam generalnie w okresie, nie? To nigdy nie zapomnę, jak dostałem od ciebie na przykład Wiedźmina, nie? To jest dla mnie takie słodkie.
Pamiętam, jak go z ojcem zamawialiśmy z tatą zamawialiśmy go na Allegro i to było <laughs> chyba gdzieś o nie wiem, czy o pierwszej w nocy.
No. Który? Który?
<laughs>
No. I na przykład, ale powiem ci szczerze, że generalnie mam dużo takich miłych wspomnień, typu, że oto coś, jakiś fajny film obejrzeliśmy, wiadomo, jedzonko, łóżka i to wszystko. Święta mi się bardzo kojarzą z takimi aspektami. Nie wiem czemu, ale też Wigilia mi się bardzo kojarzy tak z oglądaniem telewizji, kolendy, śpiewanie, nie? No dobra, Izunka, teraz czas do ciebie. Jakie ty święta najbardziej jakieś takie wspominasz? Może też być przede mną i w trakcie, czy tam...
No to tak. Święta generalnie przed tobą. To tylko tak patrzę z perspektywy bardzo dziecka, więc w sumie jest to bardziej na zasadzie prezentów, jakie dostałam i w ogóle. I pamiętam, że kiedyś miałam taką Grę, którą graliśmy kiedyś w szkole, nasza nauczycielka od historii ją miała, to była taka gra, nie pamiętam, jak ona się dokładnie nazywała, ale polegało to na tym, że grałeś na DVD i wybierając pilotem wybierałeś odpowiedź coś jak milionerzy, tylko z różnych dziedzin naukowych, nie?
Aha.
Mi się ona bardzo podobała i bardzo ją chciała. Później były też karty i była też planszówka, nie?
Szkoda, że nie pamiętasz, jak to się nazywało.
I pamiętam, że rodzice mi ją kupili. Miała takie oko i taki trójkąt.
Nie kojarzę i tak.
Niebieska była. No, a w każdym razie coś takiego. To pamiętam, że rodzice mi ją kupili i się bardzo cieszyłam i później grałam.
Byłaś najmądrzejsza.
Nie, aż tak to nie, ale generalnie było śmiesznie dosyć. Wtedy tak pamiętam, spędzaliśmy czas bardzo rodzinnie i graliśmy wszyscy w sumie w to i to było takie miłe, że jesteśmy wszyscy razem.
No.
Też ze świąt i takich tradycji to <laughs> pamiętam to, jak co roku ubieraliśmy choinkę na ostatnią chwilę i ubieraliśmy ją do 3:00 w nocy, bo u mnie w rodzinie wszyscy są tacy, wiecie, musi być idealnie, ta bombka nie koło tej bombki, tą trzeba zmienić na tamtą zmienić, nie żryj tych cukierków, to na choinkę. I pamiętam bardzo długo, w sumie robiliśmy tak co roku i w pewnym momencie sobie tak uświadomiłam, że kurde, co roku ubieramy choinkę tak późno, w nocy, przy telewizorze i albo leci Matrix, albo leci Hellboy.
Często 23. Ty bez kitu.
A później leciał ten, co wampiry, Blade.
Blade. No.
I to zawsze było co roku to samo, nie? I ja tak sobie to pamiętam w tamtym momencie uświadomiłam, że takie, ty, a zaraz będzie Blade leciał, nie? <laughs>
Ale oni często spamowali na TVN-ie Blade'a o 2 rano albo...
I pamiętam to za każdym razem, kiedy z tatą szukaliśmy, która lampka jest spalona, nie?
No.
To było piękne, to całe zamieszanie, ale akurat to ubieranie choinki to był mój taki najulubieńszy czas, kiedy robiliśmy, bo wtedy wszyscy byliśmy razem, nie?
No.
I to było fajne. Święta z tobą, ja uwielbiam wszystkie święta z tobą. I generalnie dla mnie każde święta są mega fajne i mega wyjątkowe. I ja się bardzo cieszę. I nie ze względu na prezenty, tylko cieszę się, że możemy się wszyscy razem spotkać. Twoja rodzina, moja rodzina, że jesteśmy razem z nimi, nie? To jest dla mnie bardzo ważne, bo w sumie mieszkając w Danii czasami, no brakuje mi po prostu mojej rodziny.
No.
I ja wiem, że te święta to jest taki czas, gdzie to jest tak, że jadę.
A z drugiej strony, jakby nie patrząc, będąc już dorosłym, przychodzi się na ten etap, że jak już dajesz komuś prezenty, to czekasz na reakcję, jak otworzy, nie?
<laughs> Jadę i tak.
To już mnie też to ekscytuje.
Ja na przykład lubię bardzo robić prezenty dzieciom, nie? Bo one się tak cieszą i to jest coś takiego pięknego.
Jeszcze jak dostaną coś, co chcieli, nie?
Jeszcze tak, jeszcze jak dostanę, to jest taka radość, że ja sama mam takie.
Ciepłko.
<laughs> Więc to jest ten, ale też pamiętam na przykład fajnie święta, jak zaczęliśmy naszą tradycję świąteczną, że na Wigilię zakładamy sweterki świąteczne i jak później jak zakładamy je w sumie co roku, to pamiętam i też pamiętam święta, gdzie u mnie, w moim domu rodzinnym, tam gdzie mieszkają moi rodzice, teraz, <clears throat> czy to nie jest,
No. No dobra, no.
To generalnie przyjechali wszyscy, łącznie z babcią, z cioteczkami i wszyscy razem siedzieliśmy i piliśmy miód pitny. To były też takie jedne z fajniejszych i weselszych świąt, uważam.
No tak.
Pamiętam też święta, w których w sumie zrobiliśmy mojej mamie niespodziankę. Ona się nie spodziewała, cały czas ją wkręcałam, że jest pandemia i że nie przyjedziemy na święta, bo ciężko się dostać. A przyjechaliśmy wieczorem, wieczór wigilijny i w sumie no byliśmy w nocy, no, ale przyjechaliśmy i miała takiego szoka, to się cieszyłam, że niespodzianka się udała.
No. Czy byliśmy w nocy wcześniej, no ale...
Tak wiem, jestem okropna, że tak ją kłamałam, ale generalnie chciałam, żeby miała tą niespodziankę, bo ona zawsze mówi, że na mnie czeka.
No.
Ja mówię, nie czekaj, nie czekaj na mnie, ja i tak zawsze przyjadę, ale też zawsze, o, ja czekam na ciebie. Ja mówię, no to nigdy nie będziesz miała niespodzianki, nigdy nie mogę ci zrobić niespodzianki, skoro ty zawsze na mnie czekasz, nie?
No tak.
Ale no, to jest akurat ten. I też pamiętam, jak kiedyś robiliśmy, jak pakowaliśmy u ciebie prezenty, każdy osobno i później prawie godzinę dzieciaki rozpakowywali prezenty, bo każdy najmniejszy był zapakowany w paczuszkę.
Osobno. Żeby każdy miał dużo nagle, wiecie.
<laughs> Że każdy miał dużo.
Jakiś mały samochodzik? Nie, popakowany.
Jep, upakowany.
Osobno, nie?
Wszystko, co się dało, osobno, osobno, osobno.
Ja nie zapomnę, jak mój szwagier, on zawsze był taki właśnie jajcarz jest i on taki zajebiście duży karton ogarnął po plaźmie czy coś tam. I tam róż, i tam karton w kartonie i tak i moja siostra właśnie otwiera, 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 a tam na końcu były tylko kolczyki, czy tam pierścionek dostała, no.
Karton w karton, karton w karton, karton w karton. Nie, pierścionek. Pierścionek jej tak zawiesił na lineczce i w ostatnim pudełku wisiał.
No.
O, rozpakowuję, rozpakowuję. Aj, to jest...
Ona stoi tam z 5 minut zanim, bo on to jeszcze wszystko zapakował, nie? To było tak, że to nie były też, wiecie, że luźne kartony, nie? O, bardzo pracochłonne, no.
To było zapakowane w papier, nie? Bardzo, bardzo, bardzo pracochłonne.
Generalnie ja tak lekko powiem, że ja święta bardzo lubię. Ja też generalnie wiąże się to z tym, że mam urodziny w święta, nie? Dlatego dla mnie zawsze było to takie win-win, nie? O, Wigilia, zaraz moje urodziny, wiecie, jak człowiek był jeszcze dzieckiem, bardziej dzieckiem, to jakieś, o, to prezenty będą dwa, albo nieraz dostałem jeden większy, albo...
A później Sylwester.
Ale moi rodzice zawsze się starali tak, żebym coś jeszcze też dostał w swoje urodziny, jakieś torta czy coś, nie? A ja jestem, wiadomo, z 28 grudnia i tam na przykład jest lekko lipa trochę, tak już, wiecie, jak na design ciasta czy coś.
Marcin po prostu najbardziej docenia to, kiedy w urodziny ma torta.
Znaczy nie.
<laughs> Bo to znaczy, że przyłożyłeś największych starań, jakich mogłeś, żeby miał torta.
Teraz to już mi tak nie zależy na tym, na torcie, nie?
Nie, teraz już, ale w sumie zauważyłam, że zaczęliśmy robić dosyć ciekawą tradycję, która mi się też podoba, że urodziny spędzamy rodzinnie i to jest fajnie, że idziemy gdzieś sobie wszyscy razem na kręgle, albo na przykład na gokarty, albo coś, że jest tak, wiesz, że jest urodziny, są twoje, ale jesteśmy tak, wiesz, razem.
No. No. No tak.
To jest fajne.
No tak.
I to mi się bardzo podoba. A, i też chciałam jeszcze powiedzieć, że bardzo fajnie wspominam ostatnie święta, jak byliśmy na sankach, bo ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłam na sankach, a wtedy był śnieg i mnie ciągnąłeś na sankach i było fajnie.
Tak. No tak. No, było śmiesznie.
To było fajnie, to wspominam bardzo dobrze.
Ale ślisko było.
A było ślisko, przyczepność zerowa.
Akurat śnieg napadało i tak było naprawdę.
No, ale było fajnie.
Się cieszyłem, że samochodem nie muszę już jechać.
No.
Już tak nawaliło. Ale generalnie, moi drodzy, wydaje mi się, że w okresie świątecznym, wiadomo, róbcie co chcecie.
Także...
Ale byłoby fajnie, jakbyście też znaleźli czas, żeby pogadać ze swoją babcią, czy tam dziadkiem, czy tam jakimiś wujkami, czy tam ludzi, którzy do was przyjadą nawet, czy tam z rodziną, spędźcie z nimi trochę czasu. Wiadomo, komputer też trzeba zadbać swój. Trzeba też zadbać o...
Ale to możesz zrobić wieczorem przed spaniem, nie?
Dokładnie, albo no...
Albo a czasu z rodziną i ja wiem, ja teraz gadam jak jakaś mega stara baba, ale tak naprawdę czasu z rodziną nigdy nie odzyskasz. I ten czas co roku tracisz, jeśli się od nich izolujesz. Dlatego są święta i nie tylko od święta. Czasami dobrze jest po prostu sobie przyjść, pogadać ze swoją mamą czy z tatą, bo tak naprawdę w życiu nic nigdy nie jest pewnego. Dlatego te relacje, czy z babcią, z dziadkiem, w ogóle z rodziną trzeba pielęgnować. Ja wiem, że czasami rodzeństwo jest nieznośne, że ma się dosyć wszystkiego i tak dalej. Ja to rozumiem. Wtedy rozumiem, że potrzebujesz przerwy, jak najbardziej. Ale relacje trzeba pielęgnować. Bo szczerze nie wyobrażam sobie na przykład teraz, wyobraź sobie teraz takie święta, że zbliżają się święta, a ty nie masz gdzie pojechać, bo w sumie jesteś, nie wiem, z rodziną całą pokłócony i jesteś sam na święta?
Tak jest, moi drodzy. Nie, nie chciałbym tak nawet. Nie.
Wyobrażasz sobie, jakie to jest takie...
Znaczy sam nigdy bym nie był, bo bym z tobą, no ale to też jest inaczej, nie? Ja na przykład czuję też różnicę, jak jest Boże, może nie Boże Narodzenie, Wielkanoc, jak jesteśmy sami, nie?
No tak, jest bardzo duża różnica.
Jest różnica, bo jestem tylko z tobą i nie mamy tutaj jakiejś w ogóle rodziny, nie?
Albo z twoimi rodzicami, nie?
No ale moi rodzice jadą na Wielkanoc zazwyczaj.
No tak.
Więc no ja na przykład, ja nie widzę lekko tak już tak całkiem z boku. Dla nas sensu nie ma na Wielkanoc jeździć, nie? Niestety, tak jest.
Tak, także bardziej kultywujemy te Boże Narodzenie.
A ty co byś powiedziała, że najbardziej cenisz w Bożych Narodzeniach? To spędzenie czasu z rodziną, tak?
Tak, ja sobie cenię to, że wszyscy jesteśmy w jednym miejscu.
Wiesz, u ciebie to jeszcze takiego mega rozstrzału nie ma, to tylko ty się rozstrzelasz. Później będzie trochę gorzej, ale masz jeszcze w miarę relatywnie.
Znaczy ja się cieszę, że moja siostra kupiła dom w sumie w tej miejscowości, co my mamy mieszkanie. <laughs> To jest niedaleko.
No ale wiesz, nie wiesz, gdzie prawdziwy kamyk czy celebrytka wyskoczą, nie? Gdzie polecą w świecie.
No tak, ale mam nadzieję, że celebrytka i prawdziwy kamyk też niedaleko będzie, więc w sumie będziemy cały czas w zasięgu. Taką nadzieję cichą mam.
No, na wyciągnięcie ręki, nie?
Na wyciągnięcie ręki jazda samochodem.
I tak ty będziesz zawsze najdalej.
No ja będę zawsze najdalej. Dlatego cieszę się, kiedy mamy wszystkich obok. I wiecie co? Jest coś, czego mi brakuje w święta. I to muszę przyznać szczerze, bo tak cały czas człowiek gania, szuka tego wszystkiego, prezentów, nie prezentów, jedzenia, nie jedzenia. A tak naprawdę tak patrzę, czasami miło było po prostu sobie, wiesz, wziąć ciepłą czekoladę, włączyć filmik, obejrzeć jakąś, wiesz, film świąteczny, pośmiać się, pogadać, czy spędzić razem czas, czy pograć nawet w głupie planszówki, ale wyjebać przynajmniej telefon za okno, no nie?
No.
Żeby się nie szukać, nie rozpraszać, tylko po prostu skupić się na tym, kto jest, posłuchać, co kto ma do powiedzenia, popatrzeć się na ludzi, pogadać z nimi, być tak po prostu naprawdę, a nie tylko na chwilę i za chwilę się odłączać internet, nie?
No tak. Ja tylko dobra, ja telefon, znajomi, nara, nie?
No, to jest coś, czego bardzo bym chciała uniknąć.
No ale z drugiej strony...
I chciałabym, żeby chociaż Przez ten czas, co jesteśmy w Polsce, przez te święta, żeby chociaż była taka możliwość, żebyśmy chociaż jeden taki wieczór mogli sobie zrobić, no nie? Że po prostu posiedzieć, pogadać i żeby ogólnie, wiesz, było miło, no nie?
Tak.
Na tej zasadzie nie telefon, nie Facebook i nie to, co...
Nie telefon, nie Facebook,
Nie, że moja koleżanka nie widzi, jaką ma choinkę, ile prezentów ma, nie?
mówi osoba, która dostała właśnie wiadomość.
To nie moja wina.
Ale żeś wygadała sobie, nie w telefon, nie w Facebook, jeb wiadomość.
No co?
Dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że to jest ten króciutki, przedświąteczny odcineczek dla was, naszego pięknego podcastu, gdzie gadamy o naszych takich wartościach świątecznych.
Ja nie powiedziałam o różnicy.
O, o Danii nie mówiłaś. Właśnie, zapomniałem. Dobra.
No bo na przykład mi się bardzo wydaje, że Duńczycy troszeczkę inaczej do tego podchodzą i oni bardziej celebrują ten czas.
I'm very sorry, już cofam.
Oni generalnie zaczynają świętować święta Bożego Narodzenia od 1 grudnia tak naprawdę, dekorują domy, cieszą się tym, robią julefrokosty, czyli takie spotkania rodzinne, na przykład z dalszą rodziną, a później spędzają prawdziwy taki, wiecie, tą wieczerzę świąteczną, już w tym mniejszym gronie, dają sobie prezenty, grają w różne gry na przykład o te prezenty.
Wcześniej. Tak. W Danii generalnie idą też w małe prezenty, nie?
Idą w małe prezenty i to jest na przykład fajne, bo dostajesz jakieś takie małe rzeczy, no nie? Ale na przykład grasz przy tym w jakąś grę ze swoją rodziną, nie? I to jest fajne, bo możesz wygrać ten prezent, nie?
No.
Na przykład wyrzucisz szóstkę,
A ty gadasz o tym, o Pakelaju.
no, o pakelaju.
To się w trakcie grudnia gra.
No tak.
A nie w święta.
No ale też się w to gra jakby, no to wiesz, to jest fajne.
No gra się, u nas grają codziennie o 10 w pracy na przykład, nie? I bierzesz tak, że kupujesz ileś tam prezentów, no i żeby było, nie? A ja na przykład nie chciałem w to grać, bo mi się to nie podoba. Ja na przykład nie lubię tej gry. Nie wiem, jakoś tak może sam fakt, że mam pecha co do rzucania kostek, to może dlatego, nie? Ale masz rację, że to jest tak fajnie, bo oni celebrują sobie cały ten miesiąc i ja na przykład...
A nie, że tylko jeden dzień czy tam dwa, nie?
No.
Bo święta, nie?
Ale z tego, co zauważyłem, to Duńczycy bardzo lubią podróżować na święta.
Też, to prawda.
To jest takie na przykład, no dużo ludzi u mnie jest właśnie z pracy, oni na przykład a tu Nowy Jork, a tu to, a tu tamto, jakieś Włochy, Niemcy, różne naprawdę. I to nie jest tak, że oni na przykład w święta, naprawdę, że w święta często niektórzy jadą do rodzin jak najbardziej, a ci, co już mają, wiecie, dzieci czy coś, oni spędzają to swoją najbliższą rodziną tylko, nie? Ale na przykład za to w grudniu generalnie robią te jakieś julefrokosty czy coś ze swoją rodziną inną, nie?
No tak, to też prawda.
Z tą dalszą, nie?
No i na przykład duńskie dzieci piszą list nie do świętego Mikołaja, a do takiego jakby skrzata o prezenty.
No.
I to jest na przykład śmieszne, bo te skrzaty są takimi skrzatami domowymi i jeśli na przykład nie zachowujesz się dobrze, to robią ci psikusy, nie?
No tak.
W domu, albo na przykład tamten, więc to jest fajne. I też jedną z takich fajniejszych tradycji jest to, że Duńczycy, wydaje mi się, to jest jedna z fajniejszych tradycji, że mi się podoba, no, że Duńczycy tańczą wokół choinki.
Ci się podoba, tak? No tak. No tak.
To jest fajne.
Ale w ogóle Duńczycy jeszcze niektórzy robią tak, że choinka na suficie, nie?
No, i wokół niej, nie?
No. Łatwiej tańczyć chociaż.
No, to jest fajne. Tańczą i śpiewają i uważam, że to jest fajna tradycja.
Bardzo fajne, no.
Generalnie wiadomo, też jest dużo różnic takich kulturowych pod względem jedzenia, nie?
Na przykład pod względem jedzenia, ale to już chyba bym w to nie wchodziła, bo...
To jest dość normalne, bo wiadomo, my jesteśmy też innej religii, pod tym względem innego odłamu, no to no niestety, no Duńczycy jedzą normalnie mięso w Wigilię.
Ale chyba jednym z takich wow jest to, że Duńczycy jedzą ryż na mleku zrobiony.
No. To nie jest takie wow według mnie. Już bardziej bym powiedział, że dla Polaka bardziej kontrowersyjne będą kartofle z karmelem.
No dobra, to już w ogóle, ale Duńczycy mają tak, że dla nas Polaków kartofle to nie jest coś wow, dla Duńczyków kartofel jest wow.
No to...
Oni jedzą nawet kartofla na kanapkę czasami.
Jedzą, jedzą.
Gotowanego, więc...
Generalnie dla mnie też śmieszne w jedzeniu duńskim na święta i w ogóle to jest to, że oni zrobią sobie pasztet, nie? Wezmą taki pasztet, taki duży jakiś, czy tam kilka, na tacy do piekarnika i to pieczarki, bekon wymieszają i jest taka breja, nie?
Taka breja na ciepło.
I tak na ciepło to jedzą i do tego buraczki czy coś, nie?
No.
I taki mówią, jakie jedzenie.
Jedzą też na przykład...
Szczerze, jak ja tak patrzę, to dla mnie duńskie jedzenie na święta potrafi być takie trochę biedne w porównaniu do polskiego.
Biedne, ale zauważ, że oni na przykład nie spędzają w cholerę dużo czasu w kuchni lepiąc pierogi.
No nie, no nie, nie, nie. Właśnie o to chodzi.
Oni ten czas skupiają na rodzinie.
Na rodzinie. Dokładnie.
No i to jest, ja uważam, że to jest piękne, to jest kwintesencja świąt.
Tak, to jest racja akurat.
Bo zjeść można wszystko, tak naprawdę człowiek się naje, no nie? A jeszcze wracając do tego ryżu na mleku, wsadzają tam migdała do środka i kto znajdzie migdała, dostaje prezent i jest szczęściarzem w ogóle, no nie?
No. No. Ja wiem, że też kupujemy, jak jedziemy do Polski, ten ryż tym razem.
Tak, w tym roku nasza rodzina, w tamtym roku próbowała śledzie w curry, to też jest takie typowo duńskie, to są śledzie na słodko w curry tak robione, bardzo dobre. Ja śledzi nie lubię, ale te mi smakują. A w tym roku nasza rodzina <laughs> będzie próbowała śledzie w curry i
Więc trzeba też kupić. Próbować nie będą, bo już próbowali.
no, próbowali, ale spróbujemy ris, jak to się nazywa? Ris
Bez
czyli ten ryż właśnie na mleku robiony, na słodko.
No. Znaczy dla mnie to jest taka bardziej...
Z wiśniowym sokiem.
Tak.
Taki deserek.
Deserek, deserek, moi drodzy widzowie.
To jest bardzo dobry. Więc w tym roku przywieziemy im też coś na spróbowanie.
Coś jeszcze do dodania?
Może to jest takie śmieszne, że ja tak próbuję przemycać duńską tradycję do swoich polskich świąt, ale generalnie wiem, że skoro ja mieszkam w Danii i kiedyś będę też tutaj wychowywała swoje dzieci, to chciałabym, żeby też i moja rodzina była bardziej na to otwarta.
Dobra. Niektóre rzeczy po prostu są dobre.
<laughs> Niektóre rzeczy są po prostu dobre i wydaje mi się, że powinni to spróbować.
I to jest na przykład zajebiście fajnie se zjeść taki właśnie kaszkę, kurde. I to jest jak budyń smakuje dla mnie, nie?
No.
Jeszcze jak kupisz, jak te takie są takie z Arli chyba, czy tam z czegoś tam robią, takie gotowe, nie? W takim dużym tym. To to jest na przykład bardzo pyszne, ja to uwielbiam, nie? I to na przykład jest bardzo dobre.
A, jeszcze nie powiedzieliśmy o tym, że Duńczycy też mają swój jarmark świąteczny w Tivoli najczęściej.
Agata, każde na świecie już ma teraz jarmarki.
No tak, no w sumie tak. I piją ciepłe wino, ale to jest chyba w sumie takie normalne.
No, to jest takie chyba ktoś klasyczne, bym powiedział, nawet chyba w Polsce. Też tak robią. Nie wiem, ja nie jestem degustatorem takich trunków, więc mnie to tak średnio rusza. Ale generalnie rzecz biorąc, dużo tradycji duńskich jest takich. Wydaje mi się, że każda z jednej i z drugiej kultury można się czegoś nauczyć, ale w duńskich widać i to jest często u nich widać ten luz, nie? Chcą mieć chill i luz, nie?
Luz.
Święta się nie denerwować.
Wolne to wolne po prostu. Tak to też wydaje mi się, do tego tak podchodzą i tak to traktują.
No. I oni też nie patrzą na to, żeby po prostu siedzieć i no, stracić całe Boże Narodzenie, żeby...
Oglądać telewizję, tylko na przykład też wychodzą albo gotować.
A nie, albo gotować. No.
Ale też na przykład wychodzą często, chodzą na spacery, Duńczycy dużo spacerują.
Tak. Chodzą, chodzą. Dobra, Izunka. Wydaje mi się, że jeżeli nie masz już nic do dodania,
Także moi drodzy, to by było od nas na tyle, jeśli chodzi o kwestię świąteczną. I oczywiście nagramy jeszcze dla Was filmik z życzeniami świątecznymi, więc bądźcie na to gotowi. I moi drodzy, ja chciałam Wam podziękować za to, że oglądacie nasz podcast. I oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, odwiedzić nas na Instagramie, Teamizuna numer 1. No i oczywiście napiszcie komentarz, co o tym sądzicie, albo napiszcie, co sądzicie o duńskiej tradycji, albo generalnie napiszcie o Waszych świętach.
bo święta.
Jakie są takie, które zapadły Wam w pamięć. Bo to jest dosyć ciekawe, czasami tak się zastanawiając nad tym, nad przeszłością, albo co pamiętamy, albo co jest dla nas na przykład ważne.
Albo co pamiętamy.
No, wydaje mi się, że jest to dosyć miłe i dobrze jest sobie to przypomnieć, zanim się zaczną święta.
Dokładnie, moi drodzy.
Także moi drodzy, bardzo serdecznie chciałam Was do tego zachęcić i nie zapomnijcie o myciu rączkach. Trzymajcie się. Cześć!
Never, never.